Siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z piekarni. Właśnie wsadzam chleb. Sourdough, sourdough. Bardziej sourdough, czyli kwaśny chleb. Na starterze woda, mąka, sól. Chlebek naturalny. Piekarnia bardzo mała. Pracuję sam. Czekam za szefem. Nie wiem, chyba zaspał. Ma mi produkcję przynieść, a na razie robię z głowy. Pracuję sobie już tu 2 tygodnie i nie narzekam. Jestem sobie szefem, jak widać. Więc pełen luz. Produkcja taka sobie. Nie za dużo, nie za mało. Tak w sam raz, żeby dla jednej osoby nie było zbyt ciężko. Sprawdźmy, jak to się nagrywa, moi drodzy. Mam nadzieję, że jest wszystko ok. Jest ok, dobra. Tak jak już Wam mówiłem na live'ie czy na jakimś filmie. Nie wiem, już tyle tych filmów nagrałem, że już nie pamiętam. Nacinam go w specyficzny sposób. Każda piekarnia, moi drodzy, jest inna i praca też jest inna. Więc przyjechał czy nie? Nie, nie widać go. Przy każdej piekarni trzeba się nauczyć. Masz te umiejętności jako piekarz. Oczywiście pozdro dla wszystkich piekarzy. To mniej więcej wiesz, o co biega, ale musisz zobaczyć, jak to chłopaki robią, żeby... No musi być tak samo, nie? Nie możesz nic zmieniać, bo ta piekarnia istnieje ponad 20 lat i nie wolno nic zmieniać. Dobra, wsadzamy. Wsadzimy sobie na to tło. Cyk. I następną. O. Chlebek głaskany, tak jak kiedyś. Sypię semoliną. I lecimy.
Cyk. Niektóre się kleją, ale wystarczy uderzyć nie za mocno, żeby nie zbić z gary. O, ładnie. Tak to, moi drodzy, wygląda. Para się popsuła w piecu, że psikam takim spryskiwaczem ogrodniczym. W tygodniu mają przyjechać zrobić. Ale jak to w Anglii, na wszystko mają czas. Więc nie wiem, czy kiedy przyjadą, to zrobią. Trochę to jest takie dziwne, zaraz zobaczycie, o czym mówię. O! O tym mówię. Raz, dwa, trzy. Stawiam 35 minut. Mam nadzieję, że mnie słychać. Nie podpinam żadnych mikrofonów, bo nie mam dobrych. Mam mikrofony, ale te... To leci tak czy tak, tak. Mam te mikrofony, ale wiecie jakie, nie? Już kuźwa nie to wziąłem. Że przy takim piecu można schudnąć. Że zapraszam do piekarni na wyzwania, jakby ktoś chciał. Do pieca. Z Jareczkiem. To zapraszam. O ty gnoju. O ty dziadu. Wstrząsy na kamerze, przepraszam. Ale muszę huknąć czasami, żeby po prostu wyszło. W międzyczasie zamiksowałem też bagietki, które idą do lodówki. Idzie czy nie idzie? Kurczę, nie ma produkcji. Zaspał chyba mój szef. Starszy gość, ale w porządku. O. I cyk dwa. Dobra. Teraz muszę iść do lodówy, przynieść sobie mały, żeby po prostu, żeby miejsce zaoszczędzić.
O. No ty gnojcu, nie chcesz wejść. Ale musisz, dobra. Jest to samo, tylko małe, nie? Dobra. Trzymam zasadzone. Teraz wsadzę na dół, co nie lubię. Ale trzeba. Jak trzeba, to trzeba. I kroimy. Nie zmieniam nic. Są tacy piekarze, którzy przyjdą do piekarni nowi i chcą zmieniać cały system. Znam takich osobiście. A ja nie zmieniam, robię sobie tak, jak jest napisane, tak się robi w danej piekarni. Nie ma co poprawiać. Jak 25 lat jest dobrze, to będzie dobrze, nie? Dobra. Piekarnia znajduje się w takiej zamożnej dzielnicy, niedaleko Richmond, więc jest spoko. Teraz trzeba przysiady, siłownia za darmo, ja nie muszę na siłownię chodzić. Teraz wrzucimy malucha, czyli mały. To samo, tylko mniejsza naważka. Położymy tutaj. O! Cyk. Cyk. Praca w ruchu. Lubię się ruszać. Kurczę, będę musiał do niego dzwonić. Go budzić. Bo nie mam dokumentów na jutro. I kroję tak samo. Bez żadnego tam. Praca piekarza. Wszyscy mówią, że jest łatwa, że zwykły robol. Ale to jest zawód szlachetny, rzemieślniczy zawód, że jestem rzemieślnikiem, moi drodzy. I lubię ten zawód. Kocham ten zawód, można powiedzieć. I pryskamy.
Raz, dwa. Tak, czas, moi drodzy, ustawiony. Wszystko gitara. Za chwilę Wam pokażę, jak on jest wypieczony. I ruszymy z następnym produktem. A co do piekarni, moi drodzy, no to ciężko dostać, ciężko trafić na dobre miejsce. Najczęściej chcą, żebyś był sprzątaczką, robił wszystko po prostu, nie oszczędzają jak mogą. Nadal nie chcą płacić w tym Londynie w fabrykach, dlatego ogłoszeń jest bardzo dużo. Cukiernik 14 funtów, 13, 15, takie płace są, a też potrafią 9,50 ludziom proponować, nie? No ale każdy sobie rzepkę skrobie, nie? No ja przyszedłem tutaj, bo jest dobrze, mi się podoba, chociaż te niewdzięczne nocki, nie? No ale zobaczcie, no. Praca jest ok. Czwartek, piątek jest trochę roboty więcej, że jest nas dwóch lub szef przychodzi pomagać, bo sam nie jesteś w stanie ogarnąć, a ja 12-13 godzin nie chcę robić, max 8, ale najczęściej wyrabiam się w 6, wychodzę, mam płacone za 8. Cóż jeszcze wam powiedzieć, moi drodzy. Tam w garowni rosną mi croissanty i inne pierdoły, słodycze. Nie lubię tego odpiekać, no ale muszę, nie? No i chlebek, jeszcze mam dwa wózki chleba. Jakieś 4 godziny poodpiekam. Jest gorąco, jest specyficzna praca. Młodzi ludzie teraz wybierają sobie lżejsze zawody. Nie dziwię im się. Nowe pokolenie idzie. No idzie gdzie indziej pracować. Nie przyjdą do piekarni, nie przyjdą do cukierni, bo jest ciężka fizyczna praca. Worki z mąką po 25 kilo. Te po nie wiem po ile są, po 16 i po 25. Był młody chłopak, tańczył mi z tym workiem, no nie miał chłopak siły, no ale no nie każdy siłę ma i ja nawet się nie śmiałem i no zrezygnował. Drugi przyszedł, bo też jednego potrzebują tutaj. Jeden przyszedł i kurczę, no wysportowany, młody chłopak, 20 parę lat, no i też mu gorąco było, no nie wszyscy się nadają, nie wszyscy to lubią, nie wszyscy chcą to robić. Dobra, wracam do pracy. Jak będzie coś ciekawego, to Wam pokażę. Po wypieczeniu wygląda on tak. Piękny chlebek, chrupiący. Oczywiście ciepły, smakuje najlepiej. Tak, moi drodzy, odważam bagietki. Delikatnie je zaokrąglam.
I odkładam do odpoczynku. Ciasto będzie się relaksować. Będzie mi tu brzęczeć waga. Praktycznie zostały mi bagietki i jakieś bułki. Hot cross buns. Lecę sobie. Kamera się trzęsie, sorry. Zaokrąglamy. Takie oto kęsy. Jak powiedziałem, 23 bagietki są. I w tym będzie... O Jezus, kręcę się już. Od tego gorąca. Bagietki 23 sztuki. Później je narobię. Za 40 minut i godzinkę na zewnątrz i do pieca. Idzie ten szef czy nie idzie, bo już zapomniał chłop. Damy tak. Mam nadzieję, że mnie widać. Widać czy nie widać? O, tak. No i tyle, moi drodzy. Taka robota. Taka robota. Życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrówka. Przede wszystkim i będę kończył ten odcinek. Bo trochę jeszcze zajęć mam. Trzeba delikatnie chlebek odpiec, ułożyć na półki. I tyle, moi drodzy. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrówka, bo jak zdrowie jest, to jest wszystko, nie? Damy sobie radę. Łapkujcie, zostawcie ślad po sobie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!